Guys, witam Was w Weekly Art podsumowaniu, którego nie było już dawno. Nie było tego podsumowanka już bardzo dawno, bo porzuciłam na chwilę malowanie abstrakcji. Ale jako że ostatnio mam trochę więcej czasu i chęci, to porobiłam parę obrazeczków i pewnie już widzieliście część na moich y, shortsach, rolkach, shortsach, rolkach. Zawsze mi się mylą te dwa określenia. Y, na krótkich formach. <laughs> No i mam je tutaj, nie ma tego bardzo dużo, bo jeszcze się trochę nie rozkręciłam, ale pokażę Wam, jak to wygląda. Za mną też macie obraz, który też trochę malowałam i zaraz sobie zobaczymy, co tam udało mi się zrobić. Zacznijmy od tego gagatka. Ogólnie widzicie, ja bardzo lubię malować takie malutkie abstrakcje, dlatego że one są małe i można zrobić to bardzo szybko. I ten formacik jest dosłownie jak moja ręka, to jest format B pięć. Może nawet B pięć to jest chyba zeszyt, więc to jest połowa zeszytu nawet. No więc to jest taki format małego notesiku, widzicie. I stwierdziłam, że nie będę się bawić w jakieś super połączenia kolorystyczne, chociaż i tak wyszło, myślę, fajnie. I tutaj są kolejne dwie takie małe abstrakcje i każdą z nich malowałam w inny dzień i każdą z nich nagrywałam na shortsy. Pewnie teraz się zastanawiacie, czemu każdą w inny dzień, powinnaś baczować content. <laughs> Wszystko nagrać w jeden dzień. Słuchajcie, ja nie robię tego contentu po to, żeby nagrywać wszystko w jeden dzień i żeby to była mechaniczna robota, tylko robię to, ponieważ lubię i kiedy czuję, że chcę. I no, mówię z serca po prostu o ważnych rzeczach. Przy okazji, jak pokazuję Wam, jak maluję te małe obrazki. I chciałabym, żeby to było takie dość spontaniczne, więc nie będę prawdopodobnie <laughs> nigdy robić tak, że będę wszystko nagrywać w jeden dzień, a w drugi montować. Widzicie też, że różnią się pomiędzy sobą kolorami, ale są też przemieszane. Zaraz Wam pokażę moją paletę mokrą. Tak wygląda moja mokra paleta, która już przeszła wiele i kurczę, na tej stronie nie powinnam nic nakładać, ale jakoś nie mogłam się powstrzymać. No i popatrzcie tylko, już tu pozastygało wszystko. Chyba musiałabym to odmaczać i jakąś szpachelką zdzierać. I tutaj, no wiecie, jak nałożę te kolory, to potem chcę je wykorzystać jak najbardziej, dlatego te obrazki mogą mieć dość podobne kolorki.
pomiędzy sobą. Dobra, zamkniemy to. Tutaj mamy kolejne dwa obrazki. Najpierw był ten. Najpierw zrobiłam różową podmalówkę pod niego, więc to jest coś, co nie robię zbyt często i właściwie to był pierwszy raz, kiedy sobie zrobiłam kolorową podmalówkę, bo widzicie, że one wszystkie mają białe, znaczy zwykły kolor naturalny papieru pod spodem. Ten ma akurat kolor, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że te podobrazia na tych dyktach, one jakoś tak inaczej chłoną wodę niż papier i lepiej jest zrobić na nich podmalówkę wcześniej i dopiero potem malować. Ale bardzo mi się podoba ten jednolity różowy kolor. W ogóle kolorki na nim są śliczne. Bardzo lubię połączenie różu i fioletu. To jest moje ulubione połączenie. Jeszcze ta zieleń, taka złamana, też mi się bardzo podoba. I tutaj jest troszkę większy format. Stwierdziłam, że zaszaleję, zrobię coś większego. I też mi się podoba, chociaż niekoniecznie żółty i pomarańczowy to jest moje ulubione połączenie, ale wydaje mi się, że wyszło całkiem spoczko. I no i tak wyglądają wszystkie te, wszystkie te małe abstrakcyjki, które namalowałam przez ten tydzień. Pewnie będzie ich więcej z każdym tygodniem, no ale teraz jakoś tak próbowałam się rozkręcić. Bardzo mi się podoba malowanie takich malutkich ciapta i bardzo szybko to idzie. Ja też mówiłam już na jednym ze swoich filmików, że bardzo lubię takie małe, szybkie rzeczy do zrobienia, bo mój mózg nie jest w stanie się skupić na dłuższych rzeczach na zbyt długo. Jeszcze Wam pokażę obraz. Przyjdziemy sobie do światła z nim trochę bardziej. I jego też malowałam. I tu w moim filmiku, poprzednim vlogu, skupiałam się głównie na twarzy tylko. Więc jeśli jeszcze nie widzieliście filmiku albo shortsa, jak maluję twarz, to zapraszam Was bardzo do tego filmiku. Nie jestem z tej twarzy jakoś bardzo zadowolona. Robiłam ją bez referencji tym razem i nie miałam też szkicu przed oczami, który zrobiłam początkowo do tego obrazu. Moim zdaniem jest troszkę zbyt chłodna, ma zbyt chłodne te kolory na twarzy i fajnie by było je trochę jednak podmalować. Trochę dziwnie, creepy te oczy wyszły, ale o tym wszystkim też w moim filmiku, więc sobie możecie obejrzeć, ale tak, tak sobie wygląda ten obraz na ten moment. Prawdopodobnie będę chciała kontynuować i pozmieniać jeszcze parę rzeczy, ale reszta pozostanie taka szkicowa i być może jeszcze zrobię takie szybkie maziaje gdzieś pędzlem, ale na razie to jest to be continued. Mam tu dla Was dla porównania rzeczy, które malowałam ostatnim razem. Te mają takie jakieś bardziej inne plamki, co nie? Pokażę Wam na przykład te takie Te takie, a tu w ogóle jakieś dziwności. Jeśli nie widzieliście poprzednich, to zapraszam. O, takie bardziej jakieś prostokątne te plamy były, co nie? Tak mi się wydaje. Jakieś inne. Ale może po prostu znajduję swój styl w malowaniu. <laughs> Malowaniu. O, ten mi się bardzo podoba. To jest jeden z moich ulubionych. Nie wiem czemu, a to w ogóle, no, czy wiem czemu. To połączenie kolorystyczne jest po prostu genialne. No, ale wydaje mi się, że dopiero szukam takiego swojego stylu, jeśli chodzi o abstrakcję. Tu w ogóle były jakieś takie dziwne rzeczy. Więc może po prostu mi się zmienia. No, ale na ten moment tak to wygląda. I muszę iść do sklepu plastycznego po płócienka, jakieś takie tekturki, dykty, bo już mi się skończyły i jedyne co mam to papier akwarelowy. Także widzimy się w następnym podsumowaniu, które też będzie w niedzielę o osiemnastej. Bye!